Kolejny nasz rozmówca mieszka w Piotrowicach, małej miejscowości pod Warszawą. W niezwykle spokojnej okolicy, na bardzo obszernej działce stoi wielki dom, garaż oraz gołębnik. Wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że jest to typowa hodowla gołębi pocztowych. Nic bardziej mylnego, sercem i siłą tej hodowli jest fenomenalny gołębnik rozpłodowy. Nie mamy tu na myśli jego wyglądu ani funkcjonalności. Fenomen tego gołębnika polega na jakości gołębi, jakie w nim zamieszkują. Właścicielem tego gołębnika jest kolega Wiesław Kurek. Od kilku lat bacznie śledzi świat gołębiarski, a w dzisiejszych czasach oknem na świat stał się internet. Dzięki portalowi aukcyjnemu Pipa stał się właścicielem wielu wspaniałych ptaków z największych europejskich gołębników. Tak kosztowne zakupy i ciężka praca hodowlana przyczyniły się do uzyskania wielu wspaniałych wyników lotowych. Prezentujemy teraz na ekranie wyniki uzyskane przez tę hodowlę w kilku ostatnich sezonach.
W tej chwili mam koledzy jednego super rozpłodowych gołębi z gołębnika rozpłodowego. Jest to gołąb Węstry. Jest to brat Magic Blue, który na totalnej aukcji został sprzedany do Chin za duże pieniądze też. Ten gołąb jest u mnie 2 lata w rozpłodzie, ale już widzę, że się pokazują z niego fajne gołąbki. Jest to gołąb, się wywodzi z gołębia słynnego Mr. Blue od Węstry. Wszyscy czołowi hodowcy, co znają te gołębie, wiedzą, o jakiego gołębia to chodzi, nie? Także ładny gołąbek, fajny, zakupiony na pipie. No. Następnym gołąbek jest to, o proszę bardzo, jaki ma charakter gołąb. Jest to samiczka lotowana też od Węstry. Ma 2 razy pierwszy konkurs, w tym 15 narodowy. Jest to pełna siostra gołębia, który trzecie miejsce zajął z gniazda, który zajął trzecie miejsce na olimpiadzie w klasie Arlun, czyli tak zwanej u nas kategoria D.
Jest to, powiem, moja lalka tak zwana. Ona mi przychodzi na rączkę, przychodzi na głowę, na ramię siada. Jest to naprawdę charakter gołębia. O, proszę zobaczyć, co ten gołąb robi. I naprawdę po tym gołębiu naprawdę już te gołębie, co się pokazują, już teraz po niej żaden gołąb nie będzie lotowany, wszystko zostaje albo do rozpłodu, albo na zamówienie. Dopiero będą wnuki lotowane. Jest to samica 2007 rok, także też już po prostu ma kilka lat jak na samicę, także nie wiadomo, jak długo jeszcze może być w rozpłodzie, ale jest naprawdę, proszę zobaczyć, jakie są lotki u gołębia. No, jest spokojna, naprawdę przychodzi na rękę, ale nie daje się nawet rozciągnąć dobrze skrzydła. Naprawdę ma gołąb charakter w sobie. No i pochodzenie gołębi jest tak zwane jak najlepsze, jak u Węstry z gołębi, nie? Słynny Dirk, brat Aladina i córka Princes, to była tak zwana najlepsza para u Węstry i u Kopmana, które po prostu dały takie super gołębie, te najlepsze. Następny gołąbek z kolekcji Węstry gołąbków. Jest to, uważam, że jedyny gołąb w Polsce, który może być w hodowli polskiego hodowcy. Jest to pełny brat gołębia słynnego Da Vinci z gniazda. Proszę, numer jest 152. Tamten ma 151. Jest to, tak jak mówię, brat gołębia słynnego Da Vinci, co dał najdroższą samicę świata.
Czy gołębie muszą trenować pełną godzinę wokół gołębnika?
Przeciwny temu, co niektórzy mówią, że stanie z flagą i godziny mają latać. Gołębie mają latać tak, po prostu tak jak niektórzy mówią, że czapki z głów, żeby spadały, nie? I tyle, ile chcą. Mogą 15 minut latać, aby latały swoim tempem takim, że one widać, że chcą latać. A jaki to jest sens, jak niektórzy weźmie flagę i on po prostu mówi, że nie, bo one godziny muszą latać. Ale te gołębie latają po prostu jakby spadały. No to nie ma sensu i ja widzę na filmach na zachodzie, jak hodowcy lotują, tak samo, nie? To gołębie na przykład, czy to u Westry, czy tam u Kopmana, one idą jak przecinaki tak zwane, nie? Ale to mają latać, mówię, tyle, dopóki po prostu mają samą ochotę. To taki jak człowiek, no jaki to jest trening, powiedzmy taki, mówię, na czapanie, no.
Pokaż nam, jak to u ciebie wygląda przed włożeniem gołębi na lot.
Jeżeli chodzi przy wkładaniu gołębi przed lotem, jak jest miska przykładowo, kiedyś stosowałem to tak, że miska była przekręcona przykładowo, nie?
A później w dniu wkładania, znaczy się godzinę przykładowo przed wkładaniem, przekręcałem miskę i ten wdowiec sobie wskakiwał i huczał i tego. Ale teraz stwierdziłem, że to też nie jest dobrze. On sobie leży sobie tu w miseczce spokojnie, a to są tylko kwestia pierwszych dwóch, trzech lotów, nie? I już później gołębie wiedzą, o co chodzi. Nie pokazuję gołębi przed lotem, bo gołębie robią się nerwowe. I twierdzę, że nie ma sensu naprawdę pokazywać. Może i są niektórzy hodowcy, co pokazują, ale uważam, że gołąb ma być i wejść, iść do kabiny uspokojony, nie? Nawet przy okazji, co mogę powiedzieć, podaję witaminę C, powiedzmy taką do wody, dla właśnie uspokojenia organizmu, żeby gołębie po prostu poszły, tak jak mówię, do kabiny spokojne, nienerwowe. Moje gołąbki, jak się włoży, to sobie siedzą, po prostu rozkładają skrzydła, tak jakby spały, jakby chore były. No. Ale to, co mają robić, to same tak jakby wiedziały, no <laughs> mają wygrywać. No.